Niebo w Hebdowie. Rysunki Jana Biczysko do trzeciej księgi Boskiej Komedii Dantego Alighieri. Niespokojne jest serce człowieka, dopóki nie doświadczy miłości. Parafrazując słynne powiedzenie świętego Augustyna, można powiedzieć, że szukanie, a następnie podążanie za miłością jest tym, co najbardziej nas motywuje w naszym życiu. Tak też jest w przypadku Dantego. To miłość do Beatrycze Portinari, jak sam sugeruje, była przyczyną powstania jego boskiej komedii. Miłość ta rodziła się w nim etapami. Od kiedy ją po raz pierwszy spotkał na swoim rodzinnym mieście, jeszcze jako dziecko. To początkowe zauroczenie Dantego Beatrycze utwierdza się poprzez następne spotkania, jak chociażby to, kiedy był już młodzieńcem i dojrzałym mężczyzną. Jest to miłość niezrealizowana, bardziej upragniona niż dopełniona. Więcej w niej boleści, aniżeli radości, tęsknoty, aniżeli obecności. Kiedy Beatrycze jeszcze w bardzo młodym wieku umiera, Dante, nie wiedząc o tym, właśnie w tym momencie śni o swojej dawnej ukochanej. A później, wiele lat później, to dla niej Dante decyduje się na podróż w zaświaty, aby tam ukoić swoje serce, aby tam spotkać swoją Beatryczę. Dla odnalezienia swej młodzieńczej miłości poeta niczym antyczny Orfeusz, poszukujący Eurydyki, przemierza zaświaty, schodzi w grozę piekła i z trudem wspiera się po stopniach czyśćca, aby na jej szczycie odnaleźć swoją Beatryczę.
To spotkanie otwiera Dantemu drogę do nieba. Przez tą miłość, jak pisze Dante, nagle mnie porwała ona jedynym swym gestem w rajskie znów fruwanie, mocą, co zawsze naturę pokona. Słowa te są treścią rysunku Jana Biczysko do pieśni dwudziestej drugiej. Ale nie tylko w tej ilustracji artysta przedstawia tę dwójkę wędrowców po niebieskich przestworzach. Większość rysunkowych kompozycji do Księgi Trzeciej Boskiej Komedii przedstawia nam Beatrycze i Dantego, zjednoczonych w locie ku górnym niebiosom. Beatrycze najbardziej spośród wszystkich postaci na rysunkach Jana Biczysko jest najlepiej graficznie dopracowana, zawsze na pierwszym planie. A towarzyszący jej Dante jest niczym cień jej postaci lub jak satelita, która krąży wokół swej miłosnej planety. Te dwie główne postacie trzeciej części Boskiej Komedii są najczęściej jedynymi bohaterami rysunków Jana Biczysko, którym na marginesie towarzyszą poetyckie tercyny z poszczególnych pieśni. Trudno się temu dziwić, wszak Beatrycze jest w tej trzeciej przestrzeni zaświatów dla Dantego głównym mentorem, przewodnikiem duchowym, prowadzącym go do samego źródła wszelkiej miłości. Dawny mentor, Wergiliusz, już przestał być dla Dantego przewodnikiem pod koniec Czyśćca. Poszczególne planety, które odwiedzają nasi bohaterowie, to różne stopnie emanacji boskiej miłości i sprawiedliwości zarazem. Nagroda wieczysta uzależniona jest bowiem od stopnia naszego poświęcenia i miłości, do jakiej gotowi jesteśmy tutaj na ziemi. Jednak niespotkane na owych planetach zbawione dusze ze swymi opowieściami najwięcej mówią Dantemu o boskiej miłości, ale sama obecność w jego pobliżu ukochanej Beatrycze. Albowiem wszystkie jego osobiste i teologiczne refleksje zawarte w jego pieśniach obracają się wokół miłości, jaką on żywił do historycznie istniejącej kobiety. Jest to dla mnie jeden z najbardziej zdumiewających aspektów myśli Dantego.
Zawartej w tej ostatniej jego księdze Boskiej Komedii. Zuchwałość, z jaką Dante porównuje miłość Boga do jego miłości ku Beatrycze, oburzała już wielu współczesnych czytelników pierwszego wydania tej księgi. Bo czy to normalnie posługiwać się Bogiem, aby wysławiać piękno Pani jego serca? Gdy tymczasem poeta powinien przede wszystkim wychwalać samego Stwórcę, a nie jego stworzenie. To prawda. Ale łatwiej powiedzieć, a trudniej zrobić. Bóg bowiem nie tylko dla Dantego jest niewyobrażalny, nieodgadniony do tego stopnia, że bardziej możemy powiedzieć, kim nie jest, niż kim jest. Stąd poeta, a za nim i Jan Biczysko, doskonałość Boga dostrzega w pięknie jego stworzenia, a zwłaszcza w wizerunku ukochanej kobiety, której Stwórca nadał wygląd anioła. W drugiej pieśni, kiedy Dante i Beatrycze wznoszą się do pierwszego nieba, możemy odczytać uwagę poety. Ona patrzyła w niebo, a ja w jej oczy. Na rysunku z pieśni trzeciej Jan Biczysko przedstawia kobietę na tle koła. Koła, które jest odwiecznym symbolem Boga. Symbolem Jego doskonałości i wieczności. Koło bowiem nie ma początku i nie ma końca. Jest jednością i pełnią. Dlatego słowa zapisane na marginesie tego rysunku uzupełniają owe połączenie fascynacji Dantego pięknem kobiety, które mówi mu o doskonałości jej Stwórcy. Mówi mu o Bogu. W kochaniu Boga żyje, kto tu gości. A miłość stąpa po zgodliwym torze. Raczej jest formą naszej szczęśliwości biec, kiedy Boża wodzi nas potęga, z wolą się Bożą skupiać do jedności. Czytając z uwagą poszczególne pieśni Boskiej Komedii, zauważymy, że Beatrycze jednak nigdy nie zastępuje Dantemu Boga. Nie jest jakimś dla niego idolem, ponieważ nigdy nie jest tylko sobą. Jej piękno nigdy nie objawia się całkowicie i zawsze sugeruje więcej, niż można ująć w słowa.
Jan Biczysko próbuje tę prawdę przedstawić na rysunku z pieśni trzeciej. Znowu na tle kolistej doskonałości przedstawia Beatrycze, a poniżej wpatrującego się w nią poetę, ręką dotykającego swojego serca, obrazując w ten sposób zapisane przez niego słowa. Ku Beatrycze obrócony cały. Lecz grom piękności ję mię spiorunował. Także źrenice zrazu nie zdzierżyły i usta moje pytające skował. W podobnej scenie narysowanej przez Jana Biczysko z pieśni czwartej widzimy zbliżenie twarzy Beatrycze i Dantego spoglądających sobie w oczy, ogarniętych wspólnym kręgiem boskiej miłości, aby w ten sposób zaznaczyć, że prawdziwa miłość ma w sobie coś z boskości, o czym zresztą mówi napis na tym rysunku. Spojrzałem na nią, a jej wzrok się żarzy, skrami miłości tak wielce boskiemi, że nie zdzierżyłem i odwróciłem twarzy. Beatrycze jest dla Dantego obrazem, a właściwie ikoną Boga. Jest jak owa apokryficzna Weronika, czyli prawdziwy obraz Boga, który jest przecież samą miłością. Wdzięczna postać i piękne oblicze Beatrycze, jej iskrzące się oczy i lśniący uśmiech jest jak ów obraz nie ręką ludzką uczyniony, pod którym niewidzialny Bóg ukrył swoje właściwości. Rysunek z pieśni piętnastej. Dość zuchwały, podobnie jak to porównanie u Dantego boskiej miłości do jego miłości do Beatrycze, przez Jana Biczysko narysowane jest także z pewnym rodzajem zuchwałości. Łączy bowiem erotyczną fascynację ciałem Beatrycze z formą miłości do Boga. Przecież scena obnażania kobiecego piękna połączona jest tu że ze znajdującymi się w tle dwoma symbolami, wzajemnie się dopełniającymi, rajskiego drzewa i Chrystusowego krzyża. Ten na pierwszy rzut oka nieco bluźnierczy obraz tłumaczą słowa, które były inspiracją powstania tej kompozycji.
Rzecz mogę tylko, że to spoglądanie na nią jak gdyby wyrwało ze mnie wszelkie pragnienie, wszelkie pożądanie, a wiekuiste piękno, co przyjemnie w twarz jej świeciło, z trudem to wyznaję, znów się z jej oczu przelewało we mnie. Prawdziwa miłość to ta, która nas uszlachetnia. To ta, która pomaga nam przekroczyć samego siebie. Z każdym dniem czyniąc nas nieco lepszymi niż byliśmy wcześniej i prowadzi nas wprost do nieskończoności. To nie Beatrycze jej miłość jest zakończeniem tej historii. Miłość Beatrycze nie skupia Dantego na sobie, ale pomaga mu odkryć prawdziwy cel jego poszukiwań. Dlatego w końcu Beatrycze, wędrując z nim po niebieskich planetach, doprowadza go do Empireum, w pobliże samego Boga. Tam przewodnikiem dla Dantego staje się mistrz kontemplacji, święty Bernard, który przygotowuje go na spotkanie z samym Bogiem, który jedynie może nasycić w pełni serce człowieka. Jak o tym już wspomniałem na początku, niespokojne jest serce człowieka, dopóki nie spocznie w Bogu. Jak to trafnie ujął święty Augustyn.